Siłą kształcenia Collegium Nobilium jest interdyscyplinarność, bo jest to szkoła nieobowiązkowa, szkoła niepubliczna, szkoła, która gromadzi z jednej strony pasjonatów kształcenia, pasjonatów w swoich dziedzinach, jako tutorów, jako prowadzących i z drugiej strony pasjonatów, ludzi, którzy chcą wiedzieć więcej, ludzi, którzy od siebie chcą więcej wymagać.
Ja przede wszystkim wybrałam Collegium Nobilium, dlatego że dla mnie za mało było nowej wiedzy w szkole. Cały czas jest jedno i to samo, a właśnie collegium dało mi to, że dało mi całkowicie coś nowego. Nie wiedziałam nawet, że coś takiego jest. Także jest to pierwszy tego typu projekt, z którym się spotkałam.
Myślę również, że ciekawymi wydarzeniami, które miały miejsce w ramach kolegium, były spotkania z tutorami. Nasi tutorzy zostali m.in. ministrami w kancelarii premiera, w kancelarii prezydenta.
Kolegium to wspólnota, nie tylko zajęcia merytoryczne, ale również rozwój tężyzny fizycznej. Mieliśmy okazję, kolegianci mieli okazję wziąć udział w zajęciach z szermierki. Myślę, że takim tematem przewodnim tej edycji była odwaga, ale odwaga rozumiana w ten sposób, żeby mieć tą odwagę, aby wyrwać się z tego takiego wygodnego miejsca, w którym się znajdujemy.
Dzisiaj potrzebujemy ludzi, którzy stawią im odważnie czoła. Odważnie, ale ludzi także sumienia, ludzi, którzy będą się kierowali w swoich decyzjach, w swoich działaniach wyższymi wartościami.
Przede wszystkim są to wartości takie jak dążenie do celu, pomimo tego, że wiele osób mówi, że to jest nie warto, że nie warto tego robić i wszyscy są za nie.
Osoby, które chcą poszerzyć swój pogląd na świat, zdobyć jakąś nową wiedzę, na pewno znajdą tutaj coś dla siebie.
Zjazdy odbywały się również poza Opolem. Mieliśmy okazję wyjechać na przykład do Warszawy, gdzie spotkaliśmy Hannę Szczepańską. Collegium Nobilium jest świetnym, świetnym miejscem do tego, aby właśnie podjąć działania. Już nie tylko czuć, nie tylko pytać, nie tylko zastanawiać się nad tym, ale powiedzieć, że tak, chcemy więcej, chcemy coś zmienić, chcemy mieć wpływ na nasze najbliższe otoczenie, chcemy robić coś nie byle jak, ale na dobrym, wysokim poziomie.
I na to kładziemy nacisk, żeby nie zabrakło naszym absolwentom z jednej strony wiedzy, a z drugiej strony właśnie tego indywidualizmu, który pozwala w odpowiednim momencie przejść do historii, w takim pozytywnym sensie. Nie trzeba być Napoleonem, żeby przejść do historii. Warto, żeby być bohaterem <laughs> w swoim domu, parafrazując reklamę, począwszy od domu, przez samorząd, po własny kraj i wreszcie cały świat.